Hej, witajcie na kanale Basia w Ketozie, z tej strony oczywiście Basia. Dzisiaj Was zapraszam na kolejny filmik z naszej serii przygotowywawczej do świąt, czyli z kalendarza adwentowego. Dzisiaj będę robiła pieczone pierogi z kapustą i grzybami. Kochani, mój farsz do pierogów już wcześniej przygotowałam, tak żeby jak najbardziej sklecić te filmiki, żeby to były filmiki o pierogach, a nie o farszu do nich. Te pierogi możecie zrobić w każdej postaci, oczywiście nie tylko świąteczne, możecie też zrobić w postaci ruskich pierogów. Tutaj oczywiście podsyłam Wam link do filmu, w którym jest wszystko pokazane, jak zrobić. Jest to seria z kołem i w sumie z gotowaniem troszkę w ciemno, a później testem węgloluba z podziałem właśnie na trzy różne pierogi w wersji właśnie keto, w wersji kupnej i w wersji robionej. Um, więc jeżeli jesteście, cieka- jesteście ciekawi, jak ten test wyszedł, to oczywiście zobaczcie sobie cały filmik. Jeżeli tego typu filmy Wam się podobają, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zostawienia łapeczki w górę i w tym momencie do zostawienia komentarza o treści pieczone pierogi. Ja dzisiaj na moje pierogi robię z inspiracji yy, keto bułki właśnie z Instagrama. Troszkę zmieniłam proporcje, troszkę zmieniłam składniki, także nic, zaczynajmy. Właśnie Wam rzucam w tym momencie screena, na którym możecie sobie zobaczyć, co jest potrzebne. W telefonie zrobić screena, jak uważacie. No ja już Wam mówię, będzie nam potrzebne dwieście gram sera żółtego, do tego siedemdziesiąt gram mąki migdałowej, dwa jajka, łyżka mascarpone, łyżka gumy ksantanowej, gumy guar, yy, czegoś, co będzie naszym zalepiaczem i niestety nie można tego pominąć, jest to kluczowy krok. I do tego jeszcze będą nam przyprawy, ja będę używała sól, pieprz i czosnku. Kochani, nasze żółte sery rozpuszczamy albo w kąpieli wodnej, albo w mikrofali. Ja standardowo robię to w mikrofali, więc wrzucam i za moment się widzimy. Pamiętajcie, żeby w międzyczasie sobie go mieszać, tak żeby się po prostu nie przywarł do yy, boczków miski.
A few moments later.
Ok, kochani, mój żółty serek już jest rozpuszczony, więc dorzucam sobie do tego naszego mascarpone i mieszam. Wiecie co? Ja to zrobię standardowo, tak jak w sumie powinnam. Zagniotę sobie nasze ciacho ręką. Nie jest za ciepłe, więc akurat będzie się fajnie zagniatało. Ok, do tego sobie wbijamy nasze dwa jajka. Pamiętajcie też, żeby ten ser, kiedy wbijacie jajka, nie był za gorący, tak żeby po prostu się nam no nie zrobiła jajeczniczka. Najpierw sobie dodam jeszcze tej gumy ksantanowej. Dołożymy sobie troszkę przypraw. U mnie, tak jak mówiłam, to będzie pieprz, czosneczek i sól. Ok, i do tej masy sobie powoli dodajemy, powoli powiedziałam, dodajemy mąki migdałowej i wyrabiamy ciasto. Więc ja sobie je wyrobię i za moment się widzimy. Kochani, w trakcie wyrabiania ciasta doszłam do wniosku, że jednak dosypię sobie jeszcze tu czubatą łyżkę mąki migdałowej.
Także dalej wyrabiam. Dużo mniej już się lepi, więc wrzucam sobie do folii spożywczej i do lodówki na, przepraszam, gdzieś około godzinkę. Jeżeli chcecie szybciej, no to dwadzieścia minut do zamrażalnika. Widzimy się za godzinkę.
A few moments later.
Kochani, właśnie wyciągnęłam moje ciacho z lodówki. Ym, jak się okazało, mam resztkę papieru do pieczenia. Nie wiem, muszę kupić, ale coś z tego uzyskałam, y, z tego co jeszcze mam, więc biorę sobie po prostu część z tego ciasta, będę to robiła w mniejszych kawałkach. Tak sobie myślę, że dużo łatwiej by było zrobić to w ten sposób. W ogóle się nie lepi, patrzcie, do rękawiczki. Więc jak coś, to do rękawiczki i lecimy. Wyszły nawet całkiem ładnie. Wrzucamy je do piekarnika na sto siedemdziesiąt stopni w, razem z termoobiegiem, tak było wstęp, we wstępnym przepisie. I tam chyba bodajże było około dwunastu minut, więc ja sobie po dziesięciu zajrzę, jak wyglądają. Także widzimy się za moment. Kochani, wybaczcie mi ten hałas w tle, ale zmywarka po prostu musiałam już ją wyłączyć, bo się nazbierało tyle do zmywania, że jeszcze czeka trochę. Yy, ale właśnie przytęknęły mi nasze pierożki, więc wyciągam je i pokazuję Wam, jak wyglądają, a wyglądają rewelacyjnie i już nie umiem się doczekać, aż ich spróbuję. Zobaczcie, jakie one są piękne! <laughs> A tak całkiem serio biorę Was tutaj i Wam pokazuję z bliska, jak wyglądają. I oczywiście, jeżeli tego typu filmy Wam się podobają, zostawcie łapeczkę w górę, oczywiście komentarz i subskrypcję na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa, hej!